Czy czujesz, że czas przelatuje ci przez palce? Że mijają dni, tygodnie, a ty wciąż stoisz w miejscu? Może to nie czas jest problemem, tylko sposób, w jaki zarządzasz swoją energią. Dziś pokażę ci brutalną prawdę o tym, dlaczego większość ludzi marnuje swoje życie i jak ty możesz się z tego wyrwać. Za chwilę wskażę ci konkretne kroki, które pozwolą ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i zacząć działać z pełną mocą. Wyobraź sobie, że pięćdziesiąt procent twojego życia składa się z jedzenia, snu i zaspokajania podstawowych potrzeb. I to jest okej, po prostu musisz to zrobić, by przeżyć. Ale co z drugą połową? Czym wypełniasz ten czas? Większość z nas niestety spędza na bezsensownym scrollowaniu w telefonie, nie zdając sobie z tego sprawy. Wiesz, o czym mówię. Jakbyśmy szukali czegoś, czego tak naprawdę nie potrzebujemy. Zamiast żyć, zaczynamy po prostu funkcjonować. I tak, dzień za dniem, jakbyśmy byli liśćmi porwanymi przez wiatr, nieświadomie dajemy się ponieść tej rutynie. Wśród tych godzin, które przepływają przez nas jak niekończąca się rzeka, spędzamy czas na bezcelowych rozmyślaniach. I nagle, jakbyśmy zatrzymali się na chwilę w martwym punkcie, zaczynamy wracać do przeszłości, do wspomnień, które już dawno opadły jak liście z drzew, których nie da się przywrócić. I mimo że wiemy, że nic nie zmienimy, ciągle do nich wracamy, jakbyśmy próbowali złapać wiatr w dłonie. I wtedy, jak ciemne chmury nad horyzontem, pojawiają się pytania o przyszłość. Zaczynamy wyobrażać sobie wszystkie możliwe scenariusze, jakbyśmy rysowali na niebie obrazy, które wcale nie muszą się spełnić. Czasami czujemy, że te marzenia są jak zamglony krajobraz, odległe, nieuchwytne, pełne wątpliwości. A potem przychodzi lęk, jak cień, który nie chce opuścić naszej drogi. Zaczynamy martwić się o coś, co jeszcze nie nadeszło. Coś, co nie jest niczym więcej jak odblaskiem na wodzie, który zanika, gdy tylko spróbujesz go dotknąć. Ale najgorsze jest to, że nie zdajemy sobie z tego sprawy. Bo to nie ból nas niszczy, to cierpienie, które sami wytwarzamy w swoich głowach, jak niewidzialną sieć, która oplata nasze myśli. Zamiast działać, zamiast zaryzykować, po prostu myślimy. Zamiast stawiać kolejny krok, analizujemy każdy ruch, jakbyśmy chcieli przewidzieć każdy możliwy wynik, zamiast po prostu pozwolić życiu toczyć się swoim rytmem. I wtedy, krok po kroku, budujemy mur wokół siebie. Zamiast pchać się do przodu, cofamy się w myślach, jakbyśmy stali w martwym punkcie, zamknięci w kręgu. Społeczeństwo wmawia ci, że sukces to wyścig. Szybciej, więcej, lepiej. Tylko wciąż szybciej. Nie zatrzymuj się, bo ktoś inny już cię wyprzedza. Biegniemy więc, ścigamy się, pchamy naprzód, jakby każda sekunda miała znaczenie, jakby nasza wartość była miarą liczby zdobytych trofeów. Ale wiesz co? To pułapka.
Kiedy w końcu osiągniesz ten cel, o którym marzyłeś, zamiast poczuć spełnienie, czujesz pustkę. Pustkę, którą ciężko zrozumieć, bo przecież miałeś to, czego chciałeś. A jednak coś nie gra. Coś wciąż brakuje. I wtedy zaczynasz wątpić. Ale to nie sukces daje ci kontrolę nad życiem, to twoja percepcja. To sposób, w jaki widzisz siebie i swoje miejsce w tym świecie. Bo wszystko, czego szukasz, wszystko, czego pragniesz, już jest w tobie. Ukryte głęboko, jak klucz do skarbu. Tylko niestety nikt cię nie nauczył, jak go odblokować. Nikt nie powiedział ci, że nie musisz biec, żeby czuć się pełnym. Że nie trzeba zdobywać kolejnych szczytów, by poczuć, że już jesteś na szczycie. Wszystko, czego potrzebujesz, aby poczuć prawdziwy sukces, to zrozumienie, że nie musisz szukać na zewnątrz. To, co najważniejsze, jest w tobie. Jeśli teraz czujesz, że to, o czym mówię, ma sens, a może nawet zaczynasz dostrzegać siebie w tej sytuacji, zostaw łapkę w górę. Więc jak odzyskać kontrolę? To prostsze niż myślisz. Masz trzy rzeczy do zrobienia, które mogą odmienić twoje podejście do życia. Pierwszy. Zatrzymaj myśli. Zamiast walczyć z nimi, zacznij je obserwować. Wiesz, te wszystkie myśli, które szaleją w twojej głowie, nie dam rady, to nie wyjdzie, co jeśli? Zrozum, że to tylko głosy w twojej głowie, które nie mają mocy, dopóki nie zaczniesz reagować. Poczuj, jak każda myśl przychodzi i odchodzi, jak chmury na niebie. Nie musisz ich analizować, nie musisz ich zmieniać. Po prostu pozwól im być, ale nie pozwól im, by to one kierowały twoimi działaniami. Drugi. Pobudź swoje ciało, zmień swoje myśli. Kiedy twój umysł staje się jak zarośnięte jezioro, pełne zamieszania, pełne bałaganu, zamiast nadal w nim grzebać, po prostu zrób krok do przodu. Krótkie ćwiczenia fizyczne, kilka skłonów czy spacer, to jak kamień wrzucony do wody, nagle wszystko się zmienia. Ruch przekształca chemię twojego mózgu, jak wiatr, który rozwiewa chmury, pozwalając słońcu znów świecić. Zaledwie kilka minut wysiłku sprawia, że myśli zaczynają się oczyszczać, a umysł nabiera klarowności. Kiedy ciało budzi się do życia, umysł zaczyna myśleć inaczej. Jest jak świeży wschód słońca, który rozświetla wszystko wokół. Zyskujesz nową energię, nową perspektywę i motywację, by zrobić krok naprzód, zamiast tkwić w miejscu. Trzeci. Ogranicz bodźce. Mniej hałasu, mniej rozproszeń, więcej przestrzeni na spokój i koncentrację. Żyjemy w świecie, który nieustannie atakuje nas bodźcami, jak zgiełkliwy ocean, który nie pozwala na odpoczynek. Telefony, wiadomości, media społecznościowe. Każdy z tych hałasów to fala, która odbiera ci energię. Co się dzieje, kiedy jesteś w środku tego sztormu?
Twoja energia zaczyna się rozpraszać, jak woda rozpryskująca się na wietrze, a ty gubisz się w tym chaosie, tracąc kontakt z tym, co naprawdę ważne. Aby odzyskać spokój, musisz świadomie stworzyć dla siebie oazę ciszy. To jak znalezienie schronienia na pustyni, mniej sprawdzania telefonu, mniej bodźców, które cię odciągają. W tej ciszy, w tej przestrzeni na wdech i wydech, zaczynasz dostrzegać rzeczy, które wcześniej były ukryte. Twój wewnętrzny spokój staje się jak zatopiony skarb, który był tam przez cały czas, czekający na moment, byś go odkrył. Ludzie często szukają skomplikowanych rozwiązań, jakby klucz do życia krył się w tajemniczych formułach i nieodkrytych metodach. Ale prawda jest zaskakująco prosta. To, co robisz teraz, w tej chwili, decyduje o tym, gdzie będziesz jutro. Twoje decyzje, twoje kroki, twoje działania. To one tworzą twoją przyszłość. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj to teraz. Zrób krok w tył i po prostu pomyśl. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę bierzesz ster we własne ręce, czy pozwalasz, by czas przeciekał ci przez palce jak piasek na wietrze? Jeśli czujesz, że te słowa rezonują w twoim sercu, nie czekaj. Teraz jest ten moment, by zacząć działać. Bo to, co zrobisz teraz, może zmienić wszystko.